Oto nowe Audi A pięć i przekonamy się, czy jest dobre.
This is the new Audi A five, and we're gonna find out if it's any good. We'll check out the redesigned interior, which has one, two, three screens.
Sprawdzimy przeprojektowane wnętrze, które ma jeden, dwa, trzy ekrany.
We'll see how practical it is.
Zobaczymy, czy jest praktyczne.
Look, ooh, it's a hatchback.
Hatchback.
And of course, I'm gonna take it for a drive to see what it feels like on the road.
I zabiorę ten samochód na przejażdżkę, żeby zobaczyć, jaki jest na drodze. A to nie wszystko.
But that's not all. I'll be comparing the new A five, which actually is a replacement for the A four.
Będę porównywał nową A pięć, która jest właściwie następcą A cztery.
More on that in a bit.
O tym więcej zaraz.
Against the B M W three Series and Mercedes C-Class in a series of tests.
Z B M W serii trzy i Mercedesem klasy C w serii testów.
<laughs> It's one of its wheels a bit. It's a heavy car.
No, ciężki samochód.
Oh. Can you let me out? I'm Matt Watson.
Wypuścisz mnie? Jestem Matt Watson, to jest carwow. Jeżeli chodzi o projekt i tak dalej, wszystko jest nowe.
Now, in terms of the design and everything, this is all new.
Nowa platforma, nowy wygląd zewnętrzny i kilka dobrych rzeczy w tym samochodzie.
New platform, all new exterior, and there's some good things about this car. The first is, look, real exhaust pipes.
Pierwszą z nich są prawdziwe rury wydechowe. Nie ma w nich nic fałszywego.
Nothing fake about these, they're to an exhaust silencer. I like that. Also, the light design on this car is really nice.
Podoba mi się to. I projekt świateł ładny.
You've got this huge light bar at the back.
Z tyłu ogromna belka świetlna.
What I'm gonna do now is show you the different configurations you can have.
A teraz pokażę różne konfiguracje.
There's eight different choices.
Jest osiem różnych opcji. Audi może mieć fantazyjną konstrukcję świateł, ale Mercedes może po prostu wygląda nieco bardziej elegancko.
The Audi may have a fancy pants light design, but Mercedes more elegant, and the B M W three Series, that's just a bit more sporty than the Audi.
A B M W serii trzy jest po prostu bardziej sportowe.
Do you know what, there's not much to choose between these cars.
Wiesz co? Żaden z tych samochodów jakoś mnie nie porywa.
None of them impress me, but none of them blow me away.
Jednak byłbym zadowolony z posiadania któregokolwiek z nich, gdybym miał wybrać.
However, I'd be pleased having any one of them on my drive, but if I was gonna pick one looks, I'm probably gonna go B M W.
Jeżeli chodzi o wygląd, pewnie wybrałbym B M W. A wy?
How about you guys?
Ja wybrałbym Audi.
Lewis? What?
Audi.
What? No, I just ignore them. Now let's get on to prices.
Zignoruję ich. Przejdźmy do cen. Audi zaczyna się od czterdziestu dwóch tysięcy funtów, ale można oszczędzić trzy przez carwow.
So the Audi starts at forty-two thousand pounds, then you can save an average of three thousand pounds off one through CarWow already. B M W starts at forty thousand pounds, and you can save an average of four thousand pounds off one of those through CarWow.
B M W zaczyna się od czterdziestu tysięcy funtów, a i w carwow też można zaoszczędzić.
Mercedes is a bit more expensive, it starts at forty-five thousand pounds, and there's no savings on Mercedes through CarWow right now.
Mercedes jest nieco droższy, zaczyna się od czterdziestu pięciu tysięcy funtów.
Now the prices of the cars actually are slightly different.
Jednak ceny tych samochodów są nieco inne.
So this is the price of this particular Audi.
To jest cena tego konkretnego Audi.
Now it's the two litre diesel with three hundred four horsepower, it's front wheel drive, and it's got seven gearbox.
Dwulitrowy diesel, dwieście cztery konie. Napęd na przednią oś, siedmiobiegowa automatyczna skrzynia. B M W kosztuje tyle i to dwulitrowa benzyna turbo.
This B M W costs this much, and it's the two litre turbo petrol, four horsepower, rear wheel drive, and eight gearbox.
Napęd na tył sto osiemdziesiąt cztery konie, automatyczna ośmiobiegowa skrzynia.
Now this version of the Mercedes C-Class costs this much because it's the plug-in hybrid.
Ta wersja Mercedesa klasy C kosztuje tyle, bo to hybryda plug-in, dwulitrowy turbodoładowany silnik połączony z silnikiem elektrycznym, razem trzysta trzynaście koni.
So we've got a two litre turbocharged petrol engine mated to an electric motor, three hundred and thirteen horsepower, front and rear wheels by nine speed gearbox.
Napęd na tył, dziewięciobiegowy automat.
Now let's compare the performance and see how quick they are compared to what the manufacturers say they can do.
Teraz porównajmy osiągi i zobaczymy, jak szybkie są w porównaniu do tego, ile według producentów powinny wykręcać.
Audi says the A five miles an hour.
Audi twierdzi, że A pięć robi sto kilometrów na godzinę w siedem i siedem, więc ja to sprawdzę.
I'm gonna launch and find out what we get. Here we go, three, two, one. Traction, considering it's front wheel drive, pretty good.
Problemy z trakcją? Chociaż nie, nie jest źle.
What's the performance though? seven point six.
siedem sześć.
This diesel's punchy.
Ten diesel jest mocny, tak więc ta wersja B M W powinna to zrobić w siedem i cztery.
So this version of the B M W three Series should be able to get sixty in point four seconds. Let's try it out then.
Wypróbujmy to.
But I've actually no, <laughs> it's one of its wheels a bit.
Drobne kłopoty z przyczepnością.
siedem i dwa do setki.
seven point two to sixty. It beat its claimed time better than the Audi beat its.
Pobił swój czas lepiej niż Audi pobiło swój, jeżeli to ma jakikolwiek sens.
If that makes any sense. Gear shift on point as well.
Zmiany biegów są niezłe.
Really smooth and nice.
Naprawdę płynne i szybkie. Nieźle. No i wreszcie Mercedes powinien być najszybszy.
Finally then, the Mercedes. It's supposed to be nought to sixty, six point three seconds.
sześć i trzy podobno.
Like the B M W, rear-wheel drive.
Napęd na tył.
Let's go. Oh, good traction.
Bez problemów z trakcją, silnik też brzmi dobrze.
Feels quick. Engine sounds good too. <laughs> Wow. The Mercedes wins the performance test for sure.
Mercedes z pewnością wygrywa.
nought to sixty, five point six seconds, which is almost a second quicker than claimed.
sześćdziesiąt mil w pięć i sześć, czyli prawie sekundę szybciej niż deklarowano.
Wow, that absolutely shot off.
Absolutnie to wystrzeliło.
Another thing that makes cars brakes, how smooth they are and how well they are.
Kolejną rzeczą, która wpływa na komfort jazdy, są hamulce. Jak płynne są, jak dobrze zatrzymują samochód, dowiemy się.
So we're gonna find out by comparing these two cars, starting with the Audi in the brake.
Porównamy je zaczynając od Audi w teście hamowania od sześćdziesięciu mil na godzinę. To Audi jest wyposażone w funkcję hamowania rekuperacyjnego, więc hamowanie może być takie mocne w czasie manewrowania i powolnej jazdy.
This Audi does come with regen braking, so the brake pedal can feel a little grabby when you're just going slowly, but let's see what the performance of the brakes like when you need to sort of stop sixty at zero three, two, one.
Zobaczmy jednak, jak wygląda moc hamulców, gdy trzeba gwałtownie zatrzymać się z sześćdziesięciu mil na godzinę. trzydzieści pięć metrów.
thirty-five meters. thirty-five meters, yeah, pretty good.
Nieźle.
Brakes are strong.
Hamulce są mocne.
Now for a brake test in the B M W.
Teraz czas na B M W.
So the brakes on this car do feel more natural and progressive than in the Audi, but that's because the Audi has regen braking for its hybrid system.
W tym samochodzie hamulce są bardziej naturalne, progresywne. Ale to dlatego, że Audi ma hamowanie rekuperacyjne dla systemu hybrydowego.
Doesn't. It's smoother.
To tego nie ma.
Anyway, what's the actual stopping power like?
Jak będzie?
Here we go. thirty-six meters.
Proszę bardzo, trzydzieści sześć metrów.
Not quite as good as the Audi.
Nie tak dobrze jak w Audi. Na koniec test hamowania w Mercedesie.
Finally, a brake test in the Mercedes. Now it has regen braking like the Audi, and like the Audi, they feel a bit grabby, but also weirdly stunty at the same time.
Też ma hamowanie rekuperacyjne jak w Audi. No i też czujesz, jak jeździsz po mieście, że tak mocno atakuje.
But what's the actual performance like?
Ale jak jest z mocą?
Let's find out. Here we go, gonna brake now. It's a heavy car, but it stops well.
Ciężki samochód, ale zatrzymuje się dobrze, trzydzieści pięć metrów.
thirty-five meters, same as the Audi, better.
Tak samo jak Audi. Lepiej niż B M W pod względem osiągów.
As well as performance, one of the other things that matter when cars is the feeling of quality.
Jedną z innych rzeczy, które mają znaczenie, jest poczucie jakości.
So I'm gonna compare the cars by seeing how well
Zamierzam więc porównać samochody, sprawdzając, jak dobrze otwierają się i zamykają ich drzwi.
and close. So the Audi gets off to a great start because it's got these big which have electronic so it feels quite expensive, that, but the best is the noise when you shut it.
Audi zaczyna świetnie, bo ma te fajne klamki. I one mają elektroniczne przełączniki. To drogie rozwiązanie, tak się wydaje.
Have a listen. Oh, that sounds expensive.
Fajny dźwięk.
Now you'd think Mercedes would sound more expensive, but
Brzmi drogo i można pomyśleć, że Mercedes będzie brzmiał drożej.
actually, also I don't like the feeling of that.
Ale tak nie jest. No i ten chwyt też nie jest fajny.
Finally, the B M W.
Wreszcie B M W.
I prefer the handle than the Mercedes, but I think this door sounds the most rattly.
Wolę tę klamkę niż Merca. Ale te drzwi chyba brzmią najgorzej.
The Audi is to get into.
Audi zdecydowanie wydaje się najdroższe, a jak jest w środku?
What's it like on the inside? I'm not sure how I feel about the layout of the interior.
Nie jestem pewien, co sądzę o tym wnętrzu.
There's quite a lot going on, and I can see what they do.
Dzieje się tu sporo i widzę, co próbują zrobić.
It seems high tech.
To wygląda na zaawansowaną technologię z jednym ekranem, dwoma, no i tym trzecim, opcjonalnym.
Got here, two screens here, and then an optional third screen there as well. I mean, the materials are generally okay, but in other places it feels like they've out over the previous A four.
Materiały są w porządku, ale w innych miejscach wydaje się, że tanieją w stosunku do poprzedniej A cztery. Kierownica ma dziwny kształt.
Steering wheel's odd shape, and what I don't like is this, these panels here.
I to, co mi się nie podoba, to te panele tu. Nie są to przyciski dotykowe, ale w zasadzie masz jedną główkę przycisku, która jest podzielona na sterowanie różnymi funkcjami.
Now, they're not touch sensitive, but you've basically got one button head, which is divided up for a couple of different functions. I know why they've done that.
Wiem, czemu tak zrobili. To tańsze niż posiadanie pojedynczych przycisków.
It's cheaper than having buttons. Also, I think they're saving money with the new badge design.
Myślę też, że oszczędzają pieniądze dzięki nowemu projektowi logo. Nie podoba mi się.
Area and cost Cutting in here. Maybe it is because they're trying to have an internal combustion engine line of cars and an electric line of cars, and it's just so expensive to produce.
Czuć tu cięcie kosztów. Może to dlatego, że starają się mieć linię samochodów z silnikiem spalinowym i linię samochodów elektrycznych, a to jest drogie w produkcji i chcą ciąć koszty.
They're having to cut costs somewhere. So let's talk about the tech.
Porozmawiajmy o technologii.
So the screens are very nice and bright.
Ekrany są ładne, jasne.
The infotainment system is pretty spiffy, though I'm not keen on the dark graphics they use here in Audis.
System infotainment jest sprawny, choć nie przepadam za ciemną grafiką, której używają tu w Audi.
And then some other bits and pieces, like you've got your wireless charging for your mobile phone, it's not covered.
Potem kilka innych elementów, takich jak bezprzewodowe ładowanie telefonu.
It is cooled though, which is a good thing, and you've got two U S B Cs there.
Nie jest zakryte. Ale to jest chłodzone, to dobrze. I masz dwa U S B C.
Those cup holders there, it'd be good if they were like covered when they're not in use.
Uchwyty na kubki.
You've got storage underneath, which is not much really.
Pod spodem jest schowek, którego właściwie nie ma za dużo.
And then we've got, ooh, come on, how's it work?
Mamy też...
No. There we
A, trzeba nacisnąć.
go. <laughs> And then the glove box.
Jest ten schowek w porządku.
It's an okay size.
Tak więc dwie zakładki w drzwiach, ale nie są wyłożone żadnym filcem ani niczym takim, jak w Golfie.
Storage on the door here, but they're not lined with any kind of felt or anything like you get on something like a Volkswagen Golf, to be fair. There's different textures on the doors, and then once again here we've got this control panel with one piece of plastic which is divided up into different buttons.
W drzwiach są różne tekstury. I znowu mamy tutaj panel sterowania z jednym kawałkiem plastiku. On jest podzielony na różne przyciski.
And then yes, climate control, no buttons there on the screen, so you have to use these here to change climate, which is harder to do in time than just twiddling things.
No i zobacz, kontrola klimy bez przycisków na ekranie. Musisz więc użyć tych tutaj, aby zmienić klimę. To trudne do zrobienia w czasie jazdy. Lepiej było mieć pokrętło.
It is quite interesting, but it's not like a massive leap forward apart from this feature.
To dość interesujące, ale nie wydaje się, aby to był ogromny krok naprzód, z wyjątkiem tej funkcji.
So you've got a glass roof, and if I press I can remove the shade.
Mamy więc szklany dach. Jeżeli nacisnę tu, mogę zdjąć zasłonę.
It's all like done in the roof itself, there's no actual shade.
Wszystko odbywa się w samym dachu.
Kind of stripy pattern.
Widzisz?
Don't know why you did that, but
Nie wiem, czemu to zrobili, ale to fajne.
I find the interior of the three Mercedes a little simpler than the Audi.
Uważam, że wnętrze trójki jest prostsze niż Audi, a pod względem jakości może odrobinę lepsze.
Quality-wise, maybe overall much better, thanks to real buttons. Well, some real buttons.
Dzięki przyciskom prawdziwym.
The climate is through the infotainment screen. So the infotainment screen itself, I prefer it, apart from the fact it's confusing, apps and stuff.
No, niektóre rzeczy jednak trzeba robić przez ekran, tak jak klimatyzacja. Wolę ten infotainment, chociaż jest trochę mylący. Są tu te wszystkie aplikacje i tak dalej. Czasem nie można się w nich odnaleźć.
Annoying, but overall, as a feature sitting, this Mercedes feels most interesting.
Ale ogólnie wolę tę kabinę. Jako miejsce do siedzenia ten Mercedes wydaje się najbardziej interesujący. Po prostu wolę ten projekt od pozostałych dwóch samochodów.
I just prefer the design over the other two cars because it's got so much more oomph about it.
Ma więcej.
Now, I know some people don't like the infotainment system, it's like an iPad iPod to use, and I like the digital dials as well, nice and clear.
Wiem, że niektórzy ludzie nie lubią tego systemu infotainment. To jak iPad, który został przyklejony, ale uważam, że jest najłatwiejszy w użyciu i lubię te cyfrowe pokrętła ładne i przejrzyste.
The only thing that I don't really like are the touch on the steering wheel, which are too easy to accidentally press a button into, and the fact that in certain places the quality is just not becoming of Mercedes, like certain pieces just a horrible look at this, like shame.
Jedyną rzeczą, która mi się nie podoba, są dotykowe przyciski na kierownicy. Zbyt łatwe do przypadkowego naciśnięcia. Oraz fakt, że w niektórych miejscach po prostu jakoś nie przypomina Mercedesa. Jak tutaj, to wykończenie. Okropny wstyd.
Overall,
Ale ogólnie to moje ulubione wnętrze.
you've got a decent amount of space here in the back to down.
Z tyłu Audi ma przyzwoitą ilość miejsca na kolana, przestrzeń nad głową.
Knee room's all right. Headroom, I think it's a bit tighter than the old A four because of the sloping roof line, but it's doable by people over six foot.
No nieco ciaśniej niż w starej A cztery, przez pochyłą linię dachu, ale nadal powinno być w porządku.
Slight issue with foot space, just a little bit cramped in there, but it's not terrible.
Niewielki problem z przestrzenią na nogi. Czujesz się trochę ciasno, ale nie jest strasznie.
And the seats themselves are quite comfy.
Same siedzenia są wygodne.
Personally, you need to carry little children, you've got ISOFIX here, which are easy to get to, and you also have ISOFIX in the front passenger seat.
Jeżeli chcesz przewozić małe dzieci, masz tu Isofix. Łatwo się do niego dostać. I na przednim też jest.
There is the doors individually, nets there, you've got some cup holders there, you've got through loaders here like that.
W innych obszarach praktyczności zakładki w drzwiach są duże. Są siatki, uchwyty na kubki. Możesz tutaj ładować rzeczy.
You've also got two U S B Cs there.
Dwa porty U S B C. Ten konkretny samochód ma klimę z tyłu i podgrzewane fotele.
This particular car has climate control in the back and heated seats.
I mamy roletę.
And look, we have some Blinds as well. One thing that's not great though, the windows are The question is though, how does the B M W?
Jedna rzecz, która nie jest świetna, okna nie opuszczają się za mocno. A jak wypada B M W?
Well, do you know what? I think overall it just feels a touch more free, especially headspace.
Myślę, ogólnie rzecz biorąc, czujesz się bardziej przestronnie, zwłaszcza jeżeli chodzi o przestrzeń nad głową.
I'd rather go a longer distance in the back of this car in terms of the space than the Audi.
Wolałbym jechać dłużej tym samochodem.
The Mercedes is a bit of an odd one because I think knee room's fine, headroom's very good, clearance for this kind of car.
Mercedes jest trochę dziwny, bo myślę, że miejsce na kolana jest w porządku, przestrzeń nad głową jest dobra, ale jest coś w przestrzeni na nogi, a kształt siedzenia oznacza, że pozycja, w której się tu siedzi...
There's something about the footboard and the shape of the seat means that position I'm in here.
Subscribe to this service. To use it, you first have to activate the service in the Mercedes Me app.
That's the car.
No i ten system infotainment.
Say the M
Za każdym razem, gdy powiesz słowo na M, odezwie się.
I just speaks to you anyway.
Czasami i tak do ciebie mówi, ale chciałem powiedzieć, że z jakiegoś powodu to jest po prostu mniej wygodne niż pozostałe dwa auta.
I was gonna say, for some reason, this just feels less comfortable than the other two. However, there is something else to think about.
Jest jednak coś jeszcze do rozważenia, jak wygodne są te samochody w czasie jazdy.
How comfortable are these cars when you're actually moving? Let's start with the Audi.
Zacznijmy od Audi.
What I'm gonna do is use my phone to measure the vibrations in each car when travelling along a bumpy stretch of road at sixty miles an hour.
Użyję mojego telefonu, aby zmierzyć wibracje w każdym samochodzie. W czasie jazdy po wyboistym odcinku drogi z prędkością sześćdziesięciu mil na godzinę, czyli prawie setką.
So we'll just get up to speed and I'll start this holding down the seat.
Po prostu nabierzemy prędkości, uruchomię to, a następnie przytrzymam siedzenie.
Right, here we go. Reset it. Let's go. It's always worse in the back seat. It's a good place to So I've got an average reading of four point one, maximum of seven.
Zawsze z tyłu jest najgorzej. cztery jeden średnio, maksymalnie sześć.
Right, get to the vibratometer test on the B M W.
Przechodzę do testu wibracji w B M W. Ta sama prędkość, ta sama droga.
Same speed, same road.
Co otrzymamy?
What we're gonna get. There we go. It's noticeably more bumpy.
Zauważalnie bardziej wyboiście.
We've got a mean of four point five and a max of seven point five.
Średnia cztery i pół, maksymalna siedem i pół. Na koniec sprawdźmy, jak płynny jest Merc.
Finally, let's check out how smooth the Mercedes is.
To interesujące, średnia jest taka sama jak w Audi, cztery jeden, ale maksimum wyniosło pięć i cztery, to trochę mniej niż w Audi.
Okay, so that's really interesting. So average is the same as the Audi, four point one, but the maximum is five point four, which was slightly less than the Audi.
Myślę, że to dlatego, że zawieszenie jest bardziej miękkie.
I think that's because the feel softer.
A więc kiedy pokonujesz większe nierówności, nie odbija się aż tak bardzo.
So when you go over bigger bumps, it doesn't bounce quite so much.
Ale w Audi bardziej wyczuwasz kołysanie na boki.
One thing you really is a movement rocking from side to side.
Chociaż tu tego nie widać.
Show on there. I also tested how quiet these cars are with a sound meter.
Sprawdziłem też, jak ciche są te samochody za pomocą miernika dźwięku.
The Audi averaged eighty-two point two decibels, the B M W was slightly louder at eighty-two point four decibels, but then I tested Mercedes.
Audi osiągnęło osiemdziesiąt dwa i dwie dziesiąte decybela, B M W osiemdziesiąt dwa i cztery, ale potem sprawdziłem Merca.
Let's do this.
How may I help you?
Shut up.
Zamknij się.
What can I do for you?
That's super interesting.
To interesujące.
We've got an average figure of eighty-two point one, so that's the lowest,
Średnia osiemdziesiąt dwa i jeden. To najniższy punkt, o jeden mniej niż Audi.
than the Audi, and the minimum and maximum are the same as the Audi.
A minimum i maksimum są takie same jak w Audi.
So the reality is that overall, based on science, the Mercedes is ever so slightly more relaxing than the Audi, but they're both notably more relaxing than the B M W.
Tak więc rzeczywistość jest taka, że ogólnie rzecz biorąc Mercedes jest nieco bardziej relaksujący niż Audi, ale oba są zauważalnie bardziej relaksujące niż B M W.
One of the good things about the A five is unlike the A three, which was a saloon, this is a hatchback, so it's got a lifted tailgate, and you can open it hands-free.
Jedną z dobrych rzeczy w A pięć jest to, że w przeciwieństwie do A cztery, który był sedanem, to jest hatchback, więc ma podnoszoną tylną klapę i można ją otworzyć bez użycia rąk.
Look, see that little pattern there on the floor, that little light?
Widzisz ten mały wzór na podłodze?
Squeak at it.
To małe światełko.
Boot should open.
Kopnę w nie i powinno się otworzyć.
Should.
Powinno.
What's going on? Try again.
Co się dzieje? Jeszcze raz. Z zamkniętym samochodem.
Car locked. Does anyone know why it's not doing it?
Czemu to się nie otwiera?
This is embarrassing.
Żenujące.
Audi?
Audi?
Anyway, key.
W każdym razie zrobię to kluczykiem.
Nice, practical, easy to load back.
Ładny, praktyczny, łatwy do załadowania hatchback.
We've got four hundred and forty-five litres of space.
czterysta czterdzieści pięć litrów. Nie ma fałszywej podłogi.
Now, there is no false floor to...
Jak to zdjąć?
Uh, how do you get this out?
Ah, there we go, to put the low cover on there.
No i nie można tam położyć pokrywy bagażnika.
But look at that space up there, really useful.
No ale zobacz na tę przestrzeń. Niezła.
And we have tie down points, we have we have seats you can fold down, come on, and they lie fairly flat, look at that.
I mamy punkty mocowania, siatki, siedzenia, które można złożyć. No dalej. Leżą całkiem płasko. Spójrz na to.
Oh, come on.
No i proszę.
Ah, there we go.
Hektary przestrzeni.
Absolute acres of space.
Wystarczająco dużo miejsca dla mnie.
Room enough for me. Can you let me out?
Dobra, możecie mnie wypuścić.
Hours later.
I, th I think we've got it now.
Myślę, że już to mamy.
Just, have we though?
Tylko czy mamy?
Yes, we've got it!
Tak, mamy. Błąd operatora.
Operator error. Why do I need to move this far away?
Dlaczego muszę odchodzić tak daleko?
<laughs> Why?
Pod względem pojemności B M W serii trzeciej ma większy bagażnik czterysta osiemdziesiąt litrów, ale nie tak użyteczny, bo otwór nie jest tak szeroki.
In terms of outright capacity, the B M W three Series has a bigger boot, four hundred and eighty litres, but it's just not as usable as the A five's because the opening isn't so wide, and look, when you fold the seats down,
I zobacz, kiedy złożysz siedzenia, możesz tam zmieścić tylko niektóre rzeczy, bo trzeba je wcisnąć pod ten metalowy pręt.
there's only certain things you can fit in there because you have to squeeze them underneath that metal bar.
Mercedes ma tutaj najgorszy bagażnik, a to dlatego, że ta konkretna wersja jest hybrydą plug-in.
The Mercedes absolutely has the worst boot here, and that's because this particular version is the plug-in hybrid.
Więc normalnie miałbyś czterysta pięćdziesiąt pięć litrów miejsca, ale ponieważ pod spodem są akumulatory, ma trzysta piętnaście.
So normally it'd have four hundred fifty-five litres of space, but because these batteries underneath here, it's only got two hundred fifteen. It suffers from the same problem as the B M W, regardless of whether you have plug-in hybrid or not, and it's the fact that <laughs> it's a Mercedes use
Cierpi na ten sam problem co B M W, niezależnie od tego, czy masz hybrydę, czy nie. To Mercedes. Do opuszczania siedzeń używa się przycisku elektrycznego, ale tak znowu to samo.
to lower the seats. But yeah, same thing again, there's only certain things you're gonna be able to squeeze through the gap.
Są tylko pewne rzeczy, które przyciśniesz.
The Audi is the most practical, but obviously with all these cars, you can get in the
Audi jest najbardziej praktyczne. No ale wszystkie te auto można dostać w wersji kombi.
if you want the most practical model. This A five is a nice, comfortable drive.
A pięć to przyjemny w prowadzeniu samochód, sprawia wrażenie rozsądnego, dorosłego, jest wygodny i luksusowy, a przy tym świetnie sobie radzi na krętych drogach.
It feels sensible, it seems grown up, it feels comfortable, it feels luxurious, yet it can also handle its own when you go down a twisty road.
To znaczy nie jest pełen radości z jazdy, ale spełnia swoje zadanie i tego właśnie oczekujesz od tego rodzaju samochodu.
I mean, it doesn't brim with fun, but it does the job. And that's kind of what you want from this sort of car.
Jeżeli kupujesz go, aby przejechać wiele kilometrów i po prostu dotrzeć do celu, czy będziesz się przy tym dobrze bawił?
If you're buying it to do lots and lots of miles and just get to your destination, done and mustard. Will you have fun doing it?
Poczujesz się zrelaksowany, ale nie przyspieszysz bicia serca w dobry sposób.
Well, you'll feel relaxed, but it's not gonna get your heart racing in a good way.
Bardziej doceniam tego rodzaju samochody, im jestem starszy.
I appreciate these kind of cars more the older I get. It's nice having a diesel engine under the bonnet just chugging away, then when you floor the throttle it does make a bit of a noise.
Fajnie jest jednak mieć pod maską silnik wysokoprężny, który po prostu pracuje. Kiedy dociskasz gaz, robi trochę hałasu.
But the gear shifts are good and everything just feels pretty solid, well made.
Zmiana biegów jest dobra, wszystko wydaje się dość solidne, jest dobrze wykonany.
The only slight issue I have with this car really in terms of overall practicality when driving is that the front window I like it.
Jedynym niewielkim problemem, jaki mam z tym samochodem, jeżeli chodzi o ogólną praktyczność, jest to, że widok przez tylną szybę jest słaby. Podoba mi się, ale nie jest zbyt ekscytujący, a jak jest z B M W?
Not exciting. What's the B M W like in comparison? Well, it's clear this car has been set up with a different vibe.
Jasne jest, że ten samochód został skonfigurowany z innym vibe'em.
It almost feels like it's from a different category than the Audi.
To prawie jak z innej kategorii niż Audi.
You see, it's clearly designed to be fun to drive.
Wyraźnie widać, że został zaprojektowany z myślą o przyjemności z jazdy. W rezultacie zawieszenie wydaje się twardsze, bardziej sztywne.
As a result, the suspension just feels firmer, feels more tied down.
Cały samochód jest po prostu bardziej responsywny.
The whole car is just more responsive to your inputs.
To dobrze, jeżeli lubisz pędzić samochodem bocznymi drogami.
Now that is good if you enjoy Blasting a car down the back road.
Jednakże oznacza to, że samochód jest też nieco mniej relaksujący, aby po prostu podróżować od punktu A do B.
However, it does mean the car is a little less relaxing to travel from A to B than the Audi.
Mniej niż Audi. Mimo że podobnie jak Audi ten samochód jest wyposażony w adaptacyjne amortyzatory.
Even though, like the Audi, this car's got adaptive dampers, it just seems to bounce about a little bit more.
Wydaje się bardziej wyboisty.
Now, I don't find that too terrible, and if I was only gonna have one car, I think I'd have this over the Audi, just because it's a better blend of breadth in terms of usable car, one that is also fun
Nie uważam tego za zbyt straszne i gdybym miał mieć tylko jeden samochód, wybrałbym to zamiast Audi. Tylko dlatego, że zapewnia lepszą mieszankę i szerokość pod względem użytecznego samochodu, ale też takiego, który jest czasem zabawny.
itself. However, as I get older, I do have some other cars in the garage, which are primarily designed for a sporting drive and longer journeys.
Jednak ponieważ jestem nieco starszy i mam w garażu kilka innych samochodów, wolałbym mieć Audi, bo tamte służą do jazdy na co dzień i dłuższych tras.
The Audi. You know what?
Gdybym nie był dziennikarzem motoryzacyjnym i musiałbym kupić samochód w tej kategorii, byłby to ten.
If I wasn't a motor journalist and I had to buy a car this one. Finally, so this feels quite a different car to the other two.
Wreszcie dochodzimy do Mercedesa, więc wydaje się, że to jest zupełnie inny samochód niż pozostałe dwa. Jest znacznie bardziej przyjemny.
Much, I say softer, but there's something a bit more lolloping about it. Now this could be due to the fact that this particular car is because of the batteries on board, by far and away.
Może to wynikać z faktu, że ten konkretny samochód jest hybrydą plug-in, a ze względu na akumulatory na pokładzie jest zdecydowanie najcięższy.
And this means it just ponderous, less agile.
Jest taki ociężały, mniej zwrotny. Zawieszenie jest dość miękkie, ale z tyłu zastosowano zawieszenie pneumatyczne.
The suspension feels relatively soft, but then in this particular air suspension there's no adaptability to the air suspension though, so you can't alter the stiffness.
Nie ma jednak możliwości adaptacji zawieszenia pneumatycznego, więc nie można zmienić sztywności, ale w porównaniu z pozostałymi dwoma samochodami ma ono bardziej miękką krawędź, choć czasami nadal będzie trochę szarpać, gdy uderzysz w większy wybój.
But compared to the other two cars, it does have a softer edge, though it will still feel a little bit jarring a bigger bump. I do quite like driving around.
Lubię jeździć tym samochodem. Jest coś w jeździe Mercedesem.
Something about cruising about in a Mercedes-Benz. However, if I'm being super critical, I don't think it feels quite smooth or as solid or as composed as the Audi, near as sporty as the B M W, even though, like that car, it's rear-wheel drive, not front-wheel drive like the Audi.
Jeżeli jednak mam być bardzo krytyczny, to nie wydaje się, żeby to było tak płynne, solidne czy opanowane jak Audi, a już na pewno nie tak sportowe jak B M W. Mimo że podobnie jak ten samochód ma napęd na tył, a nie na przód jak Audi.
You have not subscribed to this service. To use it, you first have to activate the service in the Mercedes Me app.
I to zawsze jest problem z tym samochodem.
And that's the problem with this car, it tends to
System infotainment zawsze wydaje się mówić nieproszony.
uninvited. And another problem with this car, plug-in hybrids, not a fan.
I kolejny problem z tym samochodem? Hybrydy plug-in. Nie jestem ich fanem, myślę, że są najgorsze.
The worst of all worlds. You've got an internal combustion engine, battery, which is added weight.
Masz silnik spalinowy, ale wozisz też baterię, która jest dodatkowym obciążeniem. Jedynym powodem, dla którego warto to mieć, jest to, że płacisz mniejszy podatek.
The only reason to have one is because you pay less company car tax than,
I nie masz obaw o zasięg, jak w przypadku elektryka.
uh, and you don't have range anxiety like you do electric car.
Ale naprawdę, gdybym to był ja, nie kupowałbym hybrydy plug-in.
Really, I wouldn't have a plug-in hybrid. It's a shame, we should really be driving.
Tak naprawdę powinniśmy jeździć normalną wersją Mercedesa. Wolałbym ją.
How can I help?
Powiem ci, jak możesz pomóc.
I tell you how you can. Um, um, yeah, really, yeah, you sh what?
I'm sorry, but I can't help you with that right now.
How can I help?
Pytasz, jak pomóc, a potem mówisz, że nie możesz pomóc.
Oh, I'm sorry, I can't help you with that right now. You haven't even let me answer.
Nawet nie pozwoliłaś mi odpowiedzieć.
You have not subscribed.
Nie subskrybujesz specjalnej oferty, która ci na to pozwoli.
You have to activate the service in the Mercedes Me app.
So then, the new Audi A five.
A więc nowe Audi A pięć to dobry samochód.
It's a good car.
Jednak tak naprawdę nie zmienia tak bardzo gry i myślę, że ogólnie wolałbym mieć B M K serii trzeciej.
However, it doesn't really change the game like all that much. I think overall, I'd rather have a B M W three Series. It is ever so slightly better than the Mercedes C-Class though, though not by much.
Jest jednak lepszy od Mercedesa klasy C, choć niewiele.